Wielki głód dotknął Europę w połowie dziewiętnastego wieku. Nie oszczędził także ziem polskich, a szczególnie Galicji, która w tamtym okresie była pod zaborami. Galicja była jedną z najbiedniejszych części Europy, a wedle historyków skala głodu na tych rejonach była tak duża, że ludzie nie mieli nawet trawy, by się posilić.
Mieszkańcy wsi najpierw zaczęli zjadać zapasy, później zabijali zwierzęta, a jak już brakło jedzenia, zaczęli posilać się trawą i korą drzew, a głód był tak wielki, że dochodziło do aktów kanibalizmu.
Ale jakie były przyczyny Wielkiego Głodu? Najpierw ulewy, powodzie i podtopienia zniszczyły lokalne plony, później w te rejony zawitała zaraza ziemniaczana. Również niepokoje społeczne spotęgowały głód w tych okolicach, a mowa tutaj na przykład o rzezi galicyjskiej. Śmiertelność rosła gwałtownie, a ciała zmarłych z głodu leżały na ulicach. Lokalne władze ostrzegały, że mogą wybuchnąć zamieszki. Starosta tarnowski w czerwcu tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku pisał, że wieśniacy umierają w drodze do miast, nie otrzymując pomocy. Bronisław Łoziński pisał: doniesiono, że tłumy ludzi wygłodzonych zalegają drogi do miasta i ulice w mieście, że słabsi umierają z głodu tak licznie, iż trupy leżą na cmentarzu całymi dniami niepogrzebane. Dopiero interwencją władzy zaczęto wapnem zasypywać i grzebać trupy, a tymczasem wybuchły różne choroby i epidemie dookoła ludność dziesiątkujące. Podczas głodu ludzie radzili sobie na wiele sposobów. Mieszali z ziarnami główki lnu, jedli również słomę i zbierali pokrzywy, by się nimi posilić. Chleb wtedy był rzadkością. Państwo, chcąc pomóc, dawało zapomogi w postaci chleba, ziaren i pieniędzy. Jednak te zapomogi nie były wystarczające, a chleb często okazywał się być trujący.
Tygodnik Rolniczo-Przemysłowy w relacjach z tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku podawał między innymi takie wieści z różnych miejscowości. Z Gorlic. Gorączki nerwowe, które były nieco zwolniały, znowu się wzmagają i niemało zabierają ofiar. Po wielu parafiach już dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent ludności wymarło. Z Dubiecka. Febry i dur panują, które to choroby siewy bardzo opóźniają, gdyż po większej części fornale po dworach i folwarkach na takowe chorują. Z Dobromila. Przez choroby nerwowe ubyło znacznie ludności.
Wysoka śmiertelność sprawiła, że na wsiach zaczęło brakować rąk do pracy, a ziemia leżała odłogiem. Biedni, schorowani i głodni wieśniacy zaczęli wyprzedawać swoją ziemię za bezcen i mowa tutaj o sprzedaży ziemi za chleb czy placki owsiane.
Wielki głód w Galicji zdziesiątkował wsie i miasta i pomyślicie, co w tamtych czasach mogło być jeszcze gorszego niż śmierć głodowa? Kanibalizm. Głód był tak wielki, że dochodziło do aktów kanibalizmu i teraz usłyszycie kilka makabrycznych historii z kronik, które opisują tamte wydarzenia. Dzisiaj kanibalizm jest często pomijany i jest tematem niewygodnym dla wielu historyków.
W miejscowości Meszna Szlachecka, dzisiejsze Buchcice, w lutym tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku w jednej z chałup z głodu zmarło dziecko. Jego rodzeństwo było tak wygłodniałe, że rzuciło się na ciało i pożerało je jak zwierzęta.
W zapiskach z jednej z podkarpackich wiosek wyczytać możemy, że pewna kobieta, by wykarmić swoje dzieci, obcięła sobie piersi, zaś kilka chałup dalej syn zjadł własną matkę, która umarła wcześniej z głodu.
W kronikach istnieje wiele takich makabrycznych opisów jedzenia ciał zmarłych, jednak niektórzy posuwali się krok dalej i dokonywali morderstw, by się posilić. To obrazuje nam, jak straszny i wielki był wtedy głód.
W Piwnicznej pewien parobek był tak głodny, że porwał dziecko, zamordował je w krzakach, później poćwiartował ciało i po kawałku piekł i zjadał. Z innych zapisków wyczytać możemy, że pewne małżeństwo w amoku głodowym zabiło własne dzieci i je zjadło, jednak w krótkim czasie po tym zdarzeniu ich matka umiera. Mąż grzebie ją przy chacie, ale głód jest tak wielki, że postanawia ją wykopać i zjeść zgniłe mięso, co prowadzi do jego śmierci.
Wielki głód, straszliwa śmierć i choroby, morderstwa i kanibalizm. Do czego jeszcze zdolny jest człowiek dotknięty tak wielkim głodem? Niektórzy w tych ciężkich czasach znaleźli sposób na zarobek, na zarobek w bestialski sposób.
Nazwano to później fabrykami aniołków. Wiele osób przez głód wyjeżdżało lub starało się przeżyć za wszelką cenę i tu najbardziej cierpiały dzieci.
Kobiety, które nie chciały lub nie mogły wychowywać najmłodszych dzieci, oddawały je za opłatą osobom, które w różny sposób je uśmiercały. Nie będę tutaj przytaczał, w jaki sposób dzieci były mordowane, bo te opisy są zbyt brutalne.
Matki podczas Wielkiego Głodu nie miały możliwości utrzymywania licznego potomstwa. Dzieciobójstwo stało się sposobem na rozwiązanie problemu wykarmienia kolejnych członków rodziny.
Co ciekawe, osobami, które zajmowały się tym procederem zwanym Fabryka Aniołków, były najczęściej kobiety.
Gdy matka nie chciała sama pozbawić życia dziecka, oddawała je do fabryki aniołków, a prowadzące ten interes kobiety doprowadzały dzieci do śmierci głodowej lub wystawiały je na mróz, by te zamarzły, a to tylko jedne z łagodniejszych form dzieciobójstwa.
Dziś ciężko nam ustalić dokładną liczbę zmarłych dotkniętych Wielkim Głodem, jednak na podstawie dostępnych statystyk i danych z lat tysiąc osiemset czterdzieści siedem do tysiąc osiemset czterdzieści osiem w okresie tylko dwóch lat śmierć poniosło około trzysta tysięcy ludzi.
Szacuje się, że w okresie Wielkiego Głodu zginęło około pół miliona ludzi. W późniejszych czasach na tereny Galicji również powrócił głód, jednak nie był on aż tak tragiczny.
W dzisiejszych czasach we współczesnej Polsce głodujący ludzie są już rzadkością, a wiele instytucji oferuje posiłki za darmo. Jednak warto pamiętać o takich wydarzeniach, ponieważ pokazują one nam, jak straszliwe mogą być czasy podczas głodu i do czego zdolny jest człowiek, w którym przez głód budzą się zwierzęce instynkty. Dziękuję za oglądnięcie odcinka i zapraszam do obserwacji kanału, a jeżeli chciałbyś wesprzeć to, co robię, w opisie filmu znajduje się link.